Szukając parkingu można sobie stawiać jakieś wymagania. Dobra, żeby był prysznic, nie wiem, restauracja, stacja benzynowa. Jak się okazuje, że tam miejsca nie ma, to już tak się przymyka oko. Dobra, to niech już dzikus będzie, żeby toaleta była, ale, ale gdziekolwiek. A już nawet na dzikusach nie ma miejsca, to wtedy dobra, niech to już będzie gdziekolwiek, <laughs> żeby tylko to miejsce było. Dobra, mam parking na granicy, nie mam innego wyjścia, muszę tutaj zjechać po prostu. Jak tutaj nie stanę, e, to będę musiała, jak ja to mówię, jakoś improwizować, tylko nie wiem dokładnie jeszcze jak. Dobra, zjeżdżam. Ja pierdzielę, jakieś zawalone, wow. Ej, jest masakra po prostu. Kurde, ej, ledwo przeszłam w ogóle lusterkiem koło tego auta. Stają tak, jak im tylko pasuje, no nie spojrzą, czy im to auto się mieści, czy nie mieści, a tutaj później trzeba się nakombinować, no. Proszę, żeby to było miejsce, błagam, błagam, może ktoś wyjechał gdzieś, może coś jest. No ni hu, hu. Nie wiem. trzynaście minut. Nie wiem, może zadzwonię gdzieś, spytam. Jak tutaj nie mam żadnego miejsca, a już widzę końcówkę parkingu, to nie mam żadnego pomysłu, co dalej. Ej, no jestem po prostu załamana teraz w tym momencie. Mm, dobra, no zadzwonię.
Agata dzwoni do kolegi, który regularnie przemierza tę trasę. Być może zna w okolicy jakieś miejsce, w którym trakerka będzie mogła spokojnie odbyć pauzę.
Ja p***, co ja teraz zrobię o tej godzinie?